Marcin, gdzie jesteś? Marcin, czekamy. Marcina jeszcze nie ma, ale jest Rafał, jest Joanna i jestem ja. Ja tu będę do końca. A teraz jest Marcin. Masz czas, jesteś młody.
Tak, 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 jeszcze wszystko przede mną.
I korona ziemi. Tutaj coś zdobyte?
Tu jeszcze nie. Na razie spokojnie.
Jeszcze nie. Zacznij od góry Kościuszki, jest prościutko. dwa tysiące metrów.
Dokładnie, trochę daleko, ale
Od kopca.
Od kopca.
Ale czy rozumiem, lubisz ekstremalne wyzwania od kopca? <laughs> Masz w Krakowie masz cztery kopce, możesz to taki początek.
do wyboru, do koloru.
Korona Kra- Krakowa. Korona Krakowa, to dobry początek.
Będzie dobrze.
Rafale, witam cię bardzo serdecznie. Dzień dobry. Drugi Marcinie, to jak, czy jak będzie Marcinie, Marcinie, albo mamy Marcin O, Marcin...
Olek. Czy wiesz co, oni...
My do niego mówimy Olek, do tego Marcina mówimy Olek, więc...
Przecież ja zapamiętam, będziesz mi pomagała?
Czyli tak nie będziemy chyba razem grali, więc...
No pewnie.
Aha, bo tak macie już pomysł, że nie będziecie razem grali.
Tak, tak. Znaczy Asia jest liderką, a Asia
Nie no.
Aha.
zostaje na całą rozgrywkę, a my będziemy się zmieniać.
A zobaczymy, no, jak będzie jakaś szalona kategoria, to...
No chyba że coś się wydarzy, chyba że Asia zasłabnie albo...
Dwie moje największe pasje, czyli góry i teatr.
No tak.
To nie teatr, to prawdziwa gra. Jak się w tym odnajdziesz?
Tak, to, to jest
Tu nie ma scenariusza. Znaczy jest taki, wiesz, ramowy, ale to wy będziecie go swoją grą wypełniać.
ramowe. Damy radę, no damy radę. No trzeba improwizować, trzeba improwizować.
Dacie radę?